DzikieRadio.pl. DzikieRadio.pl.
Kubiec był też z nami na otwarciu. Witam serdecznie. I proszę Państwa, doszedł tutaj zastępca komendanta Wojewódzkiego Ochotniczych Straży Pożarnych, pan Grzegorz Habdas. Witamy, panie generale. Proszę Państwa, jest z nami, są media, jest gość niedzielny, jest DzikieRadio i widziałem, było Radio Katowice. I proszę Państwa, ten turniej by się nie, znaczy te zawody, ten półmaraton by się nie odbył tutaj, gdyby nie ogromne zaangażowanie organizatora tych zawodów Stowarzyszenia Integracyjnego Robeskidy, też strażaka, ochotnika, tutaj naszego wiceprezesa Wojciecha Łatanika. Witamy, zapraszam. Tutaj ogromne brawa w kierunku gminy Lipowa, która zaangażowała siły i środki w postaci Zakładu Gospodarki Komunalnej przy wsparciu finansowym i przy wsparciu Ochotniczej Straży Pożarnej z całej gminy. Witamy serdecznie i dziękujemy. Dziękujemy firmie cateringowej, sponsorom, całemu biurze zawodu, które dzisiaj było sędzią. Tutaj Żywiec Med, tutaj jeżeli chodzi o zabezpieczenie medyczne, goprowcom. Także jeżeli kogoś nie wymieniłem, to serdecznie przepraszam. Oczywiście nie wiem, gdzie jest pan dyrektor biegu, pan Mirosław Dziergas. Tutaj nasz, no gdzieś nam umknął, ale podejrzewam, że dojdzie za chwilę. Pewno na trasie pojechał sprawdzić coś. Żeby, słuchajcie, nie przedłużać, oddaję głos tutaj panu wójtowi.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj w gminie Lipowa. Przede wszystkim dobra wiadomość była taka tu od pana prezesa, że wszyscy szczęśliwie ukończyli bieg, więc tak naprawdę wszyscy są dzisiaj wygranymi. Szanowni Państwo, dziękuję stowarzyszeniu za organizację tego półmaratonu, bo myślę, wpisał się on w kalendarz ważnych wydarzeń w naszej gminie i mamy nadzieję, że także za rok, panie prezesie, tutaj spotkamy i ten maraton będzie jeszcze większy przy być może lepszej pogodzie. Bardzo wszystkim dziękuję, dziękuję strażakom, pracownikom Urzędu Gminy, dziękuję także starostwu powiatowemu w Żywcu, które także wspiera tą imprezę. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego i dużo dobrej siły. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Chciałem jeszcze podziękować właścicielowi hotela Zimnik, który udostępnił nam bezpłatnie parkingi. Jemu też wielkie brawa. Teraz proszę o głos, chociaż powinienem zacząć, panią przewodniczącą.
Ja tutaj jestem po prostu w takim wielkim szoku, że widzę takich wspaniałych zawodników, organizatorów. To, że robicie coś dla sportu, dla zdrowia, że się spotykacie, to jest piękne. Ja kocham takie inicjatywy, dziękuję, że mogę tu z wami być i czuję się przy was taka malutka. Dziękuję serdecznie.
Teraz poprosimy pana starszego kapitana Państwowej Straży Pożarnej, żeby zabrał głos w imieniu komendanta.
Witam serdecznie w imieniu pana komendanta. Również wszystkim gratuluję, uczestnikom, niezależnie od zajętego miejsca. Podziwiamy was za wasze siły, zaangażowanie, pomimo złej pogody. Trwajcie w tej sile, siłą rzeczy, jakby nie było. Z tego, co widziałem, jest tam też kilku strażaków, więc to też cieszy, że tak powiem, w tym gronie również są nasi. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Super, że w ten sposób się integrujecie.
Jeżeli tak mogę powiedzieć, Grzesiu, zakończ tutaj te przemówienia, żebyśmy mogli przystąpić, bo ty zawsze powiesz coś takiego, co zostaje w pamięci na cały rok, żeby mogli tutaj znowu ci nasi zawodnicy za rok przyjechać.
To już wszystko trwa za długo. Gdyby nie wy, to nie byłoby tej imprezy. Dziękuję serdecznie.
I jeszcze pan wiceprezes nam powie dwa słowa, pan Wojciech.
Szanowni Państwo, wszystkim gratuluję oczywiście ukończenia biegu. Tego biegu by nie było, gdyby nie pan prezes Stanisław Hańderek. Także wielkie brawa właśnie dla niego.
No a ja dziękuję kucharzowi. Pokaż się tutaj Wojtek Konkol. Kiedyś w życiu przejął po mnie pałeczkę w straży pożarnej w kwatermistrzostwie, no i dzięki temu, że miał dobrego nauczyciela, dzisiaj jest tu, gdzie jest. Doszedł nas, witamy jeszcze raz prawami, dyrektor biegu, sędzia głównych zawodów, przywitajmy go jeszcze raz, pan Mirosław Dziedzic. A teraz przechodzimy już do wręczenia nagród. Bardzo proszę, proszę nie odchodzić, bo pamiętajcie, są nagrody losowe jeszcze. Będzie jedna ekstra losowana od pani przewodniczącej i 10 pieniężnych od pana wójta. Proszę państwa, przechodzimy do nagród K1 i K1 18-29 biegu kończyły dwie kobiety. Drugie miejsce Handzlik Joanna. I miejsce pierwsze Niewiadoma Kinga. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, przechodzimy do kategorii K2 kobiety. 30-39, trzecie miejsce Bugajska Kinga.
Zapraszamy panią Kingę.
I do podpisania. W namiocie w środku jest dziewczyna i bardzo prosimy już po zrobieniu zdjęcia, proszę nie odchodzić, proszę zostać, bo robimy pamiątkowe zdjęcia, po drugie trzeba będzie, to trzeba iść podpisać, tam podpisać w środku w namiocie. Miejsce drugie, Gludz Anna. Gludz Anna. I miejsce pierwsze, Bąk, Puchałka, Michalina. Bardzo prosimy o zdjęcie panu. Chodźcie na. Pamiętajcie dziewczyny, że idziemy podpisać tam w namiocie przy pierwszym stoliku idziemy podpisać. Dziękujemy bardzo. Kategoria K3 kobiety 40-49. Tanistra Katarzyna. Miejsce trzecie. Miejsce drugie Majewska Ewelina. I miejsce pierwsze Sawicka Ania.
Słuchajcie, pierwsze miejsce Ania Sawicka szczególnymi brawami. Dziewczyna po kontuzji, to jest zawodniczka, która była trzecia w półmaratonie żywieckim, tylko Kenijki przed nią i pierwsza w kategorii kobiet. Także to jest znakomita zawodniczka i brawa dla niej szczególne.
Wręczamy nagrody jeszcze chwilę. Kategoria kobiety 50, K4, 50, tam ile nie będę mówił, wiadomo. Miejsce trzecie, Wawro Małgorzata. Miejsce drugie, Wolny Ewa. Jest Wolny Ewa. I miejsce pierwsze, Szwed Renata. I tu mamy też takiego posła Stanisława Szweda, nie wiem czy to rodzina.
Ale Renia bardzo często jest z nami, gratulacje.
Także prosimy do zdjęcia dziewczyny, panie wójcie, uśmiech ładnie.
Renia, ale się pokaż, gdzie z tym tą.
I oklaski tam dla wszystkich, słuchajcie, to tak. I do podpisu dziewczyny. I teraz pod namiot do pierwszego stoliku do podpisu. I jeszcze czekajcie, bo jakieś nagrody pewno będą open, to trzeba może tam się któraś z was załapie. Kategoria K5. Wiemy, jaka to jest kategoria. 18+, inaczej. Miejsce trzecie. Żuchowicz Elżbieta. Jest pani Ezara, jest.
Gratulacje
Drugie miejsce Jakubowska Renia. I miejsce pierwsze Motyka Agata.
Agata Motyka, najlepsza góralka w Żabnicy.
I od razu do zdjęcia dziewczyny, nie uciekajcie.
Agata jest bardzo szybką zawodniczką, bo tam jeszcze niedawno asfaltu nie było. W Żabnicach to już założyli asfalt i ona musiała bez tego asfaltu biegać.
I dziewczyny teraz do podpisu tam pod namiot. Pod namiot do pierwszego stolika do podpisu. Super, dzięki. Przechodzimy mężczyźni M1. 18, 29, miejsce trzecie, Łusz Konrad. Jest Konrad? Pewno nie wiedział, że wygrała jest. Konrad Łusz jest. Miejsce drugie, Ficoń Szymon. Jest Szymon Ficoń? Szymon Ficoń, miejsce drugie, jest Szymon.
Szymon i jego brat za chwilę będzie.
Jest. I miejsce pierwsze Ficoń Łukasz. Mówi, że się mu śniło, że wygrają, tylko nie wiedział, który będzie pierwszy, a który drugi. No. No. Ale słuchajcie, to są bracia bliźniacy i uciekali tak tam od małych, aż do tego doszło, że zaczęli biegać.
Obydwaj będą też w kategorii Open, także gratulacje i mają wolny start w półmaratonie żywieckim 23 marca 2026.
Panowie, idziemy podpisać. Pod namiot pierwszy do podpisu. M2, miejsce trzecie. Bażanowski Patryk. Spieszymy się, bo znowu się chmurzy. Miejsce drugie, Piekarski Jakub. Jest. Jest. Bażanowski miejsce trzecie. Jest. Miejsce drugie, Piekarski Jakub.
Jest Bażanowski Patryk? Trzecie miejsce. Jest Bażanowski czy nie ma? No to trudno, wyślemy mu, jak nie ma. Albo przyjedzie do stowarzyszenia. Miejsce pierwsze Dulski Paweł. Jest Daniel, przepraszam. Dulski Daniel.
Zwycięzca zresztą Open. Również wolny start w półmaratonie. Zapraszamy, Daniel.
I dziękujemy ślicznie panowie do podpisu pod namiot pierwszy stolik. Przechodzimy do kategorii mężczyźni 40-49 M3. Gilarski Rafał. Miejsce trzecie. Miejsce drugie Gabrych Arkadiusz. I miejsce pierwsze Puzon Robert. Gilarski Rafał jest? Jeszcze ma dwóch. Gilarski Rafał jest? Zrobimy teraz
Jestem.
Tak, jest pan Rafał. Robimy zdjęcie pamiątkowe. I zapraszamy panowie do podpisu pod namiot do pierwszego stolika. Podpis pod namiot do pierwszego stolika. I przechodzimy kategoria M4 mężczyźni. Miejsce trzecie Sulkowski Arkadiusz. Miejsce drugie Wojtowicz Krzysztof. I miejsce pierwsze Waśko Paweł.
Ten aparat ustawiony że za chwilę dopiero robi. Mam nadzieję, że coś zrobiłam, bo jest ustawione na, że za jakiś czas
Miejsce piąte, M5 mężczyźni. Miejsce trzecie Ziętek Damian. Miejsce drugie Szweda Marian. No to jest drugi Szweda. I miejsce pierwsze Dobij Andrzej. Robimy zdjęcia i do podpisu i przechodzimy do służby mundurowej.
Służby mundurowe. Kobiety. Panowie, dziękujemy do podpisu. Pod namiot pierwszy stolik. Panowie, podpis. W lewo, w lewo, do pierwszego stoliku. Do podpisu. Drugie. Mieszczak Wioletta. I miejsce pierwsze Tuleja Aleksandra. Panie się nam przedstawią, z jakich jednostek są. Przejdziemy tutaj. Panie się z jakiej jednostki? Dziękuję. Pani z jakiej jednostki? Jednostka? Super, dziękuję. Zdjęcie pamiątkowe. Zdjęcie pamiątkowe i zapraszamy do podpisu dziewczyny. I przechodzimy służby mundurowe mężczyźni, dziewczyny do podpisu. Przechodzimy służby Strupa Przemysław, miejsce trzecie. Pastor Krzysztof, miejsce drugie. I miejsce pierwsze Jaroszowiec Robert. Dobrze. I teraz przechodzimy Open. No, w Open są puchary. Dobrze, zaczynamy. Open kobiety. Trzecie miejsce. Majewska Ewelina. To może pani Ewelina wręczy. Dobrze, panowie, proszę o podpis. Bardzo pod namiotem. Panowie, podpis, podpis pod namiotem. Bardzo prosimy podpisać pod pierwszym stolikiem. No. Tuleja Aleksandra, drugie miejsce. Open. I pierwsze miejsce Sawicka Ania. I to były trzy najlepsze kobiety w tym biegu. I proszę Państwa, przechodzimy. Zdjęcie robimy pamiątkowe. Panowie, panie do podpisu i teraz, o, muszę się panie ustawić.
I bardzo proszę teraz o podpis i miejsce Open mężczyźni. Trzecie miejsce Ficon Szymon. Drugie miejsce Ficoń Łukasz i pierwsze miejsce Durski Daniel. I proszę Państwa, przechodzimy do losowania nagród pieniężnych. Będzie jeszcze jedna też rzeczowa na końcu od Pani Przewodniczącej. A teraz bardzo proszę takiego dzieciaczka, tam pierwsza klasa, druga, taki, żeby troszeczkę był taki większy, prosimy tutaj do losowania, żeby któryś z rodziców oddelegował dzieciaczka takiego 6-7 lat, bardzo prosimy, no. Rodzice, jest jakiś dzieciaczek tutaj do losowania? Tutaj bardzo prosimy chłopaczka posłać, tak. No, proszę, tu nie bój się. O, jest dziewczynka, chłopczyk nie idzie, tak? Słuchaj, będziesz wyciągać, tak? Będziemy brać. Jeżeli kogoś nie ma, wołamy następną osobę. A idzie też. To raz dziewczynka, raz chłopczyk. Nie dzielimy, czy mężczyzna, czy kobieta. 10 nagród, bardzo prosimy o wręczenie tych nagród pieniężnych pana wójta Marcina Zyzaka. I teraz wylosujemy. Wyciągaj, koleżanko. I teraz czytamy, no. I proszę Państwa, Klimica Piotr jest? Piotr Klimica jest? Tak, tak. Klimica Piotr jest czy nie ma? Bo jeżeli nie ma, następny. Wyciąga kolega. My bierzemy ten, co już był losowany. Widzicie, jak szkoda, że pojechał? I teraz drugiego. No i pani Jola pokazuje kto. To jest, żeby tutaj karteczkę. Wróblewski Łukasz. Jest? Wróblewski Łukasz. Znowu nie ma następny. Jest? O, jest, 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 jest. Łukasz, skąd przyjechałeś do nas? Bielska. No to pięknie. Czekaj, bo do zdjęcia podpisać tam. Ustaw się tutaj. Następny. Wybieraj, koleżanko. Widzicie, jak chłopak zaczął, który raz jesteś na biegu u nas? No i no pięknie, czekaj, bo do zdjęcia. Wszyscy zrobimy razem. Miękiński Jacek. Nie, widzicie, teraz bierzemy. Nie.
Poczekajcie i powiem. Czekaj, bo podpis. Zdjęcie i podpis, bo jeszcze się musisz podpisać, bo się mógł mój rozliczyć. Kocierz Piotr. Jest Kocierz Piotr? Oklaski te. Na razie sami mężczyźni. Klepacz Mirosław. Jest Klepacz Mirosław? Jest? Nie ma. Nie ma Klepacz Mirosław. Następny. Zauważyliście, że więcej na razie nie było niż jest. Robert Koza jest? No nie ma dziewczyny. Robert Koza. Idzie, idzie, jest. Robert Koza jest. Kupczak Tomasz. Po prostu kobiety dzisiaj nie mają szczęścia. No. Osojca Daniel jest? I teraz mamy Front Janusz. No sami faceci. Front Janusz, chyba będzie wojna. Front Janusz. No nic nie poradzę, no. No dzieci losują, aha. No muszą się panie zmobilizować i musi być nie, że 180 mężczyzn, 50 kobiet, tylko na odwrót. Diamond Jakub. Dziwak Dariusz. Jest? Dziwak Dariusz. Jest czy nie ma? Nie ma. Następny. Kidon Jarosław. Jeszcze jeden, zobaczymy. Być. Jest, jest, jest. Jest Kidon tam? Jeszcze jeden. Chyba.
Legiec Kwaśny Monika. Tutaj, tutaj. I teraz nagroda od pani przewodniczącej, rzeczowa. Losujemy tutaj. Losujemy teraz, kto jest? Dobrze, gotowy sobie. Zając Mateusz jest? Jest, nie ma, to następny wybierasz kartkę. Nagroda rzeczowa od pani przewodniczącej. Czytajmy, to jest. Gutan Damian. Jest? Jest, popatrz. Oj, to się mama ucieszy. Słuchajcie, dzisiaj, teraz bardzo proszę wszystkich panów, zrobimy zdjęcie. O podpis. I słuchajcie, pamiętajcie, do zobaczenia za rok. Zawsze w drugą sobotę października. To będzie w przyszłym roku 10 październik. Serdecznie dziękujemy, panie wójcie, proszę o oficjalne zakończenie. Panowie, bardzo proszę o podpis. Przejdźcie do biura zawodów.
DzikieRadio.pl. DzikieRadio.pl.